Rozdział trzeci. Władze człowieka. Władze, jak pamiętamy, to część możności wyspecjalizowana przez formę do wykonywania określonych operacji. A zatem władz jest tyle, ile gatunków czynności. Dwa podstawowe rodzaje to władze poznawcze i dążeniowe. Tak w tym tekście określono łacińskie appetitivum, dziedzinę władz pożądawczych. Termin dążenie bardziej treściowo odpowiada łacińskim appetitus i wobec tego, jak się wydaje, lepiej funkcjonuje w naukowo-popularnym wykładzie antropologii filozoficznej. Władze poznawcze służą do odbierania, rozpoznawania, właśnie ujmowanie poznawczego otaczającej nas rzeczywistości. Pamiętamy, że przedmiotem władz poznania jest byt ujęty jako prawda. Władze dążeniowe ustosunkowują się do tego, co poznaliśmy. Ten stosunek może być dwojaki. Chcę poznanej rzeczy, przy czym chcę należy tu rozumieć w bardzo szerokim zakresie. Chcę poznać dokładniej, chcę zaprzyjaźnić się, wreszcie także chcę posiadać. Mówimy wtedy o dążeniu, chceniu, pożądaniu, pragnieniu i tym podobne. A sam byt, do którego się w ten sposób odnosimy, nazywamy swoim dobrem. Funkcjonalna kolejność władz jest zawsze taka, że najpierw coś poznajemy, a dopiero na podstawie uzyskanych informacji oceniamy poznany byt i ustosunkowujemy się do niego. Oznacza to, że pierwsze są władze poznawcze i właściwie absurdalne byłoby myślenie, że jest odwrotnie. Jednak obserwujemy często działanie władz dążeniowych, zanim cokolwiek pomyślimy. Ba! Po chwili namysłu zauważymy, że nasze życie trwa w dużej mierze dzięki temu, iż pożądamy pewnych rzeczy zupełnie sobie nie uświadamiając wcześniej ich istnienia.
Na przykład uczucie głodu pojawia się niezależnie od tego, czy myślimy o jedzeniu. Apetyt na określoną potrawę pojawia się pod wpływem jakiegoś bodźca, na przykład przypomnienia sobie wyobraźni zapachu. Sam głód jest niezależny od tego wszystkiego. Podobnie jest ze sprawami seksu. Jest to tak zwane pożądanie naturalne, które ma chronić na ziemi życie jednostek i gatunków. Nie jest jednak prawdą, że nie ma ono za swą podstawę poznania. Jednak poznanie owo nie dokonuje się w bycie wyposażonym w pożądanie naturalne, lecz bierze się w nim z mądrości autora stworzeń, który najlepiej wie, co dla nich jest dobre. Jest to teza świętego Tomasza z jego Sumy Teologicznej. Poznanie ludzkie z powodu swoistej złożoności ludzkiej istoty jest także dwupoziomowe. Rzeczywistość fizyczną odbieramy poprzez zmysły i na odebranym materiale pracują zarówno zmysły poznawcze, jak i intelekt. Błędem jest tu oddzielanie funkcji obydwu zespołów władz poznawczych. Gdy bowiem odrzucimy tezę o współpracy zmysłów i intelektu i ponadto nie znajdziemy władzy poznawczej odbierającej rzeczywistość niefizyczną, będziemy wtedy musieli wymyślić jakąś pozanaturalną drogę poznawania przez nas istot rzeczy. Zapamiętanie idei Platon, oświecenie przez Boga Augustyn, pojęcia wrodzone Kartezjusz, a prioryczne formy poznawcze Kant, bezpośrednie doświadczanie istot Husserl. Jako pierwszy Arystoteles zauważył, że niczego nie ma w intelekcie, czego by przedtem nie było w zmysłach. Byt znajdujący się na zewnątrz nas najpierw dostrzegamy za pomocą zmysłów zewnętrznych.
Każdy z nich odbiera właściwe sobie wrażenie: wzrok, barwy, słuch, dźwięki i tak dalej. Przypis. Arystoteles, a za nim cała tradycja, wymienia pięć zmysłów zewnętrznych: wzrok, słuch, smak, powonienie i dotyk. Święty Tomasz uważa jednak, że dotyk jest tu pewnym rodzajem, swoistą grupą zmysłów, a nie zmysłem jednostkowym. Potwierdza to współczesna fizjologia. Jednak w sobie mamy pewien scalony obraz odebranych wrażeń. Tego scalenia dokonać musiało określone narzędzie zmysłowe. Nazwano je zmysłem wspólnym, sensus communis. Z utworzonej postaci zmysłowej, species sensibilis, wyobraźnia, imaginatio, tworzy jednak wyobrażenie odnoszące się do poznanej rzeczy. To wyobrażenie przechowywane jest przez pamięć, memoria, natomiast operacji na wyobrażeniach dokonuje zmysł oceny, vis cogitativa, który zarazem podpowiada uczuciom, jak wobec poznanej rzeczy mają się zachować. Uczucia są bowiem na poziomie zmysłowym zareagowaniem na poznawaną rzecz. Biorą się one stąd, że przedmiot ujęty w wyobraźni jako pewna zmysłowa prawda przedstawiony jest uczuciom przez wspomnianą władzę osądu jako zmysłowe dobro lub zło. Dobro lub zło zmysłowe oznacza po prostu rzecz dla nas przyjemną bądź przykrą. Uczuciowość jest więc władzą dążenia zmysłowego. Władzami w sensie ścisłym duchowymi są władze dwóch intelektów: czynnego, intellectus agens, który je przygotowuje, i możnościowego, intellectus possibilis, który jest ostatecznym kresem poznania i przejmując w siebie informacje o rzeczy rozumie je.
Dążenie intelektualne, czyli decydowanie, jest dziełem woli, voluntas, która korzystając ze wskazań intelektu lub nie, podejmuje decyzję o ludzkim działaniu. Intelekt czynny wydobywa w postaci zmysłowej treści poznawalne intelektualnie, tak zwane intellectibilia, tworząc z nich tak zwaną postać intelektualną, species intellectibilis, którą przejmuje intelekt możnościowy i ją rozumie. Te treści intelektualne to przede wszystkim informacje o istocie poznawanego bytu, że jest to na przykład człowiek lub drzewo. Ponadto treści te intelekt ujmuje wraz z własnościami istnieniowymi, realnością, odrębnością i jednością. One także, przechodząc poprzez zmysły i będąc swoiście uwikłane w materiał zmysłowy, w swej istocie nie stanowią przedmiotu żadnej z władz zmysłowych. Nie mają barwy, smaku, zapachu, kształtu i tak dalej. Intelekt czynny zatem jest odpowiedzialny za przejście od zmysłów do intelektu. Jest on, według wyrażenia Arystotelesa, swoistym światłem, które rozświetla treści zmysłowe, aby intelekt możnościowy mógł w nich dostrzec to, co poznaje, czyli treści intelektualne. Intelekt czynny ponadto, zgodnie ze swą naturą pośrednika pomiędzy intelektem i zmysłami, kontroluje władze zmysłowe za pomocą kryterium zgodności tworzonych przez nie wyobrażeń z rozumieniami, rodzącymi się w intelekcie możnościowym. Często bowiem wyobraźnia podsuwa nam obrazy i sytuacje, o których intelekt mówi, że są nieprawdziwe, niemożliwe, nie zdarzyły się. Funkcjonowanie woli jest decydowaniem. Polega on z grubsza na zareagowaniu tak lub nie na ujęty przez intelekt przedmiot. Owo tak oznacza, że ten przedmiot traktujemy jako pewne dobro dla nas i wobec tego chcemy go dla siebie. Nie oznacza, że przedmiot ów nie ma waloru dobra, czyli stanowi pewne zło i wobec tego będziemy go unikać.
Doszliśmy zatem do sedna tytułowego zagadnienia książeczki. Ważna jednak staje się w tym momencie jakość tego funkcjonowania woli, czyli innymi słowy jakość naszych decyzji. Relacje podmiotowane przez zawarte w istocie człowieka władze to relacje istotowe. Wśród tych relacji nie wszystkie są decydowaniem. Część z nich to relacje poznania, o których charakterze nie decyduje poznający człowiek. Zależą one od poznawanego przedmiotu. Pomyłki w tym miejscu są szczególnie dotkliwe, gdyż uniemożliwiają w efekcie sensowne postępowanie, a nawet porozumienie się między ludźmi. Poznając bowiem na przykład drzewo, to nie my decydujemy, że jest ono zielone, a nie białe. O tym w sposób swoisty decyduje samo drzewo. W poznaniu chodzi o jak najwierniejszy opis tego drzewa. Jeśli bowiem chcielibyśmy na nie wejść, to taki opis pomoże bardzo w osiągnięciu tego celu. Dlatego decydowanie w poznaniu jest zupełnie pozbawione sensu, gdyż byłoby wymyślaniem drzewa, a nie wiernym opisem. No to spróbujmy wejść na takie wymyślone drzewo.